Witajcie w tym poranku, jest już prawie dziewiąta zero osiem w dniu poniedziałek. Dopiero wstałem, się obudziłem, a pogoda wygląda kiepsko. Ja porównaniu wczoraj, pokażę wam. Tak wygląda. I do usłyszenia potem, ok? Sorry, że mam taką małą grypkę. I tyle. Pa, pa. Ała. Siemano kochani, dziękuję za, za dziesięć tysięcy subskrypcji. Jestem bardzo szczęśliwy i mam nadzieję, że to i tyle chciałem wam powiedzieć w tym miejscu. Witajcie kochani kolejnym. E, mam pytanie do was. Szukam dobrych rzeczy, żeby na trening, jeszcze jakichś suplementów, jeszcze białko i odżywki lub przed siłownią odżywki, jakie polecacie, to mnie ogląda te moje filmiki, może to jest chodzi na siłownię i lub trenuje i poleci jakieś fajne odżywki, jeszcze białko przedtreningowe, no takie, żeby yy, ten, lepiej mi smakuje smakowe niż białe. Jak ktoś ma, to piszcie pod filmikiem po tym. Serdecznie będę wdzięczny, spróbuję waszych i może jeszcze jakiś sprzęt polecicie. Ja już mam gumy i ten, to jestem zadowolony. Później zrobię yy, takie prezentacja kiedyś, będę sam to zrobię wam, jakie mam gumy i jakie używam. Czasami jak ja mam w domu czas czy coś, to serdecznie zapraszam i jesteście superascy. Cieszę się, że oglądacie moje filmiki. Trzymajcie się. Pa, pa.
Siemanko, cieszę, że już mam mam dziesięć, dziesięć ten subskrypcji, dziesięć subskrypcji, bardzo jestem zadowolony. Nie myślałem tak szybko binie. Ja myślałem tak będzie na lipcu, może czerwcu lub maju, nie wiem. I bardzo ja was się cieszę, myślę co o, jak obiecałem, myślę co nagrać w tym okazji. Dacie jakieś pomysły pod tym filmikiem, będę wdzięczny. Trzymajcie się kochani moi, pa pa!
Witajcie kochani w tym ładnym niedzielnym poranku z mojego ogródka.
Siedzę, piję kawkę. O, proszę, tu jest kawka. Zjadłem ciasto do usłyszenia potem. Żeby... Pa, pa.
Witajcie kochani, kolejny już dawno nie byliśmy, nie, nie nagrywaliśmy razem.
Tak.
Witamy na naszym kanale.
Ona i <laughs>
On i również Łukasz i Dominika.
Dominika.
Dawno nie było takiej kwestii. Dzisiaj chcieliśmy się pokazać wam i powiedzieć, że jest, jest wszystko w porządku, jest zimno trochę, jak widać, bo ma moja zmarszucha czapeczkę.
Mi zawsze jest zimno.
Mm, ja też mi teraz zaczęło zimno wiatr. I czemu my tak się nie odzywaliśmy tak długo, bo nie mieliśmy ochoty, rzadko my się teraz widzimy, staramy się, jak mamy czas, to na siłowni chodzić i później po siłowni to jak sami wiecie, że nie ma dużo czasu i tyle, nie? A co? Teraz ty coś opowiesz.
Dzisiaj akurat byliśmy na siłowni.
No właśnie, byliśmy i dlatego nagrywamy.
Potem sobie poszliśmy na słodki poczęstunek.
Coś na, na coś. No i ten. I staramy się, obiecujemy, to się chcemy zmienić. Nie wiem, nie obiecujemy, że to się zmieni, żeby gdzieś się, się widzimy. Może będzie taka okazja.
No.
I tyle, nie? I do zobaczenia wkrótce. A, i obiecałem nowym mu subskrypcji. Jak to się
Subskrypcja.
subskrypcję, no, dziękuję i podziękować, że nie wiem, że jak to będziesz oglądać, to chodzi o ciebie, że pozdrawiam. Pisałeś mi pod ostatnim filmikiem, że mam pozdrowić cię. E, u, ja pamię nie pamiętam nazwy kanału i napisałem, jak będziesz to oglądać, to jest dla ciebie pozdrowienia od również Dominika cię pozdrawia.
Bardzo.
I do zobaczenia. Dziękuję, że oglądasz moje e, filmiki. Również serdecznie zapraszam na kanał Dominika Bieszka i ona, on i ona również tam prowadzi, która prowadzi ta osoba, moja dziewczyna. I do zobaczenia. Pa, pa. Kolejnym filmikiem. Może czwartek.
Może.
Kochani, już po południu, po pracy, wcześniej idę na, do pracy na nocną zajęć, a teraz jadę na siłkę. Wstawaj. To tyle chciałem wam powiedzieć. Trzymajcie się, miłego dnia. Mm.
Witajcie, jednak postanowiłem jechać na siłownię. Jeszcze mam dzisiaj, jutro. Trzeba korzystać, jak masz zapłacone na siłowni i do zobaczenia na siłowni lub po siłowni.